Siemaneczko, siemaneczko, witam na kanale Barti Fishing. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie taki króciutki 3-godzinny trening feederowy. Porównamy w nim metodę i zestaw klasyczny. Jeżeli chodzi o metodę, będziemy dzisiaj używali 2 mm peletu firmy BestFeed, tym razem podrybiona truskawka. Jeżeli chodzi o zanętę, mamy dzisiaj zanętę feederową firmy MatchPro oraz ziemię również firmy, ziemię torfową również firmy MatchPro. Przystępujemy do zrobienia tej naszej mieszanki i zaczynamy szybki trening feederowy. <laughs> Zapraszam do oglądania. Sprzęt przygotowany, zarzucony. W takim razie ja mam chwileczkę na opowiedzenie Wam, jakiego sprzętu będę dzisiaj używał. No niestety przed chwilą próbowałem nagrać ten moment. Niestety na wędce z klasycznym feederem miałem już dwa brania, więc nawet nie mam kiedy włączyć kamery. Zatem przejdźmy do omówienia zestawu. Tak na bardzo, bardzo szybko. Pierwszy zestaw, ta wędeczka. Jest to wędka przygotowana na metodę. Klasyczny zestaw, którego używam już od tamtego sezonu, czyli wędka Jacksona Monolith XT Method Feeder z kołowrotkiem York. Do tego podajnik Mikado Aperio 15-gramowy, bardzo leciutko. Druga wędka natomiast jest to nowość w moim arsenale, długo przeze mnie wyczekiwana i wymarzona tak naprawdę. Wędka zmontowana z klasyczną skrętką, z koszyczkiem Lorpio 15-gramowym, małym koszyczkiem. Co to za sprzęt? Jest to wędka Robinson Stinger Feeder 330 z kołowrotkiem Dragona FD430. W dzisiejszym filmiku zrobimy sobie króciutkie porównanie feedera klasycznego z method feederem. Na feeder klasyczny mam założone trzy białe robaczki, zatem liczę na brania w cyklu płoć, leszcz, ewentualnie karaś. Natomiast method feeder to klasyczny method feeder z dumbbellsem 8 mm, w tym wypadku firmy MCKarp o smaku kryla. Zobaczymy, jak to połączenie się dzisiaj spisze. Woda na razie jest spokojna, nie ma żadnego wiatru. Udało mi się już złowić dwie płoteczki na klasycznego feedera, więc na razie klasyczny feeder jest po prostu górą.
Bardzo ładne branie z opadu. Coś na haczyku jest, a raczej było. Nieduża płotka, ale bardzo ładne branie z opadu. Klasykiem łowimy bardzo blisko brzegu, jest to dystans około 12-15 metrów. Tak jak już mówiłem na wstępie, nastawiliśmy się raczej na płocie i leszcze. Zobaczymy, co przyjdzie na metodę. Tam liczę bardziej na lina, może karpia, karasia. Bardzo delikatne wskazania na klasyka, ale jakaś tam malutka płoteczka w końcu zamelduje się na naszym zestawie. Branie od zarzucenia mniej więcej około 2 minut. Mieliśmy delikatne wskazania na method feeder. Niestety póki co ryba żadna na ten zestaw nam się nie zameldowała. Kolejne branie na zestaw klasyczny. Jest to znowu płoteczka, teraz może delikatnie większa, ale naprawdę nie dużo większa. Mamy założony duży haczyk numer 10, zatem takie małe płotki naprawdę nie mają tak naprawdę możliwości, żeby tą przynętę nam pożreć. Mimo wszystko będą skutecznie utrudniały życie. Jedyne wyjście to oczywiście założenie większej przynęty, ale dlaczego by nie pobawić się dzisiaj chociażby właśnie z takimi małymi płoteczkami na klasyczny feeder. Jest to trening feederowy, zatem każde branie nawet takiej najmniejszej płotki cieszy. No i trzeba je przede wszystkim wykorzystywać. Na białego robaczka kolejna płoteczka. A nie mogę złapać. <laughs> Taki oto maluszek. Niestety większe dzisiaj nie biorą. Wędkarski pojedynek feederowy niestety musimy zakończyć. Trening trwał około 3 godzin. Wyłowiłem dość sporo płotek. Niestety tylko płotek. Zwycięzcą dzisiejszego odcinka jest zdecydowanie klasyczny feeder. Przynęta, na jaką łowiłem, to białe robaki, jeżeli chodzi o klasycznego feedera. Na method feederze dumbbellsy. Niestety nawet jednego konkretnego brania. Jakieś tam jedno pyknięcie było, co zresztą chyba było widać na którymś z ujęć. Ogólnie około 15-20 płotek, nie jest źle. W dzisiejszym odcinku w takim razie zdecydowanie wygrywa klasyczny feeder i nowa wędka Robinson Stinger Feeder. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zachęcam do zostawienia łapki w górę, oczywiście do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i do odwiedzenia kolejnych filmów. Cześć!